Siemka widzowie, jestem Szami. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o gierce. Gierka Kakele. Jest to taki typowy R P G, mm, rzut izometryczny z góry dwa D. Bardzo, bardzo przypomina mi to Pokemony. Ludzie mówią, że jest to miks Margonema oraz Tibi. Ja tutaj jeszcze dopatruję się pewnych podobieństw do Brokena oraz Taerna. Klient jest całkowicie w języku polskim. O, ogólnie jest to multiplatformowa gierka, możecie grać na iOSie, możecie grać na Androidzie, możecie grać również na P C-cie, pobierając tytuł poprzez Steama oraz Epic Gamesa. Ja osobiście, zaczynając przygodę z tym tytułem, ściągnąłem to na Androida, żeby po prostu przetestować, zobaczyć, co to jest, czy mi się będzie podobać i powiem wam, że na telefonie jest to bardzo, bardzo grywalne. Przyjemnie się w to pyka. Gierka nie jest też wymagająca pod względem jakiegoś takiego grindu, no przynajmniej na, na początku, że, że wiecie, logujecie i musicie grać powiedzmy bite te trzydzieści minut czy trzy godziny, nie. Wystarczy, że sobie zlogujecie, zrobicie jakiegoś taska, jakieś zle-, zlecko, machniecie fabułę, tak, popchniecie ją do przodu, dacie exita i, i to będzie ok, tak, także myślę, że gierka idealnie wpasuje się dla osób, y, które no nie mają dużo czasu w dzisiejszych czasach na, na gry. Aczkolwiek jeżeli posiadacie więcej właśnie tych godzin w ciągu swojego dnia, no to na pewno ten progres będzie zauważalnie szybszy. Jeżeli zdecyduje się pobrać tą gierkę, link jest w opisie. Podczas rejestracji w kliencie gierki możecie dodać kod referencyjny, hashtag Szami, doda wam to siedem dni do konta premium. Konto premium delikatnie przyspieszy wam tą rozgrywkę, zdo-, będziecie zdobywać więcej doświadczenia, mniej stracicie podczas śmierci. Mm. Ale tu, tu też moja uwaga, że ogólnie na spokojnie można grać tą gierkę nie ładując, y, pieniędzy. Y, praktycznie cały teren jest do odkrycia bez tego konta premium, ale wiadomo, jeżeli ktoś chce wesprzeć twórców, po prostu doświadczyć ekskluzywnej zawartości, no to, to premium jest taką opcją. Ogólnie gierka opiera się na tym, że biegacie ze swoim stworem. Mm, ich można mieć siedemnaście, każdego można ewoluować, jeżeli zdobędzie on setny poziom. Ogólnie z-, zwierzaki są tak zrobione, mm, że każdy z nich posiada jakieś unikalne umiejętności, ale o tym myślę, że dogramy osobny odcinek. Tą gierkę gracie z graczami z całego świata. Widzicie, że czaty są dostosowane jakby do, do każdej strefy, mm, na świecie. Jeżeli, jeżeli chodzi o jakieś takie o, o ogólne, mm, te czaty, on, one są jakby tłumaczone przez A I i, i po prostu niezależnie w jakim miejscu się znajdujecie, dogadacie się tak naprawdę z każdym. W gierce macie możliwość wybrania, mm, jednej z pięciu profesji, jest to Hunter, Warrior, Berserker, Magik oraz Alchemik. Ogólnie każda profesja jest bardzo rozbudowana pod względem ekwipunku oraz czarów. Myślę, że na to również poświęcimy osobny odcinek. Ja osobiście zacząłem grę magiem i łączą takie cechy jak y, druid, mag ognia, voodoo, zadaje dużo obrażenia, może się leczyć, także mega maszyna. Ogólnie opowiem trochę może o interfejsie.
Tutaj na przykład no mamy leczenie, tu czary atakujące, tutaj mam czary osłabiające przeciwników, a tutaj czary wzmacniające swoją postać. Można, słuchajcie, sobie dowolnie zmieniać, tak, tak jak wam się podoba, można to zmniejszać na przykład, czy, czy powiększać, grupować w jakieś takie właśnie podgrupy, no po prostu jak wam to pasuje. Ogólnie na, na P C może, może yy, nie wydaje się to jakieś ważne, ale na telefonie, gdzie tego miejsca na ekranie nie ma zbyt wiele, to naprawdę można fajnie sobie jakoś tak to poustawiać, żeby tam dwoma rękoma na, naprawdę przyjemnie obsługiwać tą gierkę. Klikając po, po więcej, macie tak naprawdę serce tej gierki, miejsce, w którym znajdziecie praktycznie wszystkie potrzebne informacje, które są potrzebne, aby grać w ten tytuł. Fa-, fabułka, powiem wam, że ten osiemdziesiąty piąty poziom, który tu widziałem, no zrobiłem tylko tak naprawdę za sprawą robienia questów, dopytałem innych graczy. Ta fabułka tak naprawdę ciągnie się aż do tego dziewięćsetnego poziomu, plus minus, przeplatając ze zleceniami na potwory. Przyjemnie będziecie mogli sobie awansować, levelować. Myślę, że ogólnie też zrobimy sobie taką serię na kanale. Będę po prostu nagrywał właśnie każdy questik, jeżeli ktoś miałby jakiś taki problem, żeby przejść dalej. Wygląd, czyli proces, w którym możecie zadbać o swojego tutaj bohatera. No, oczywiście im więcej tego sobie tam ogarniecie, tym, tym więcej będziecie musieli zapłacić. I jak widzicie, macie tu różne, różne zestawy, można to sobie jakoś łączyć, naprawdę spoko to wygląda. Ale na przykład jak zobaczycie, jest tu informacja, na przykład tu macie jakąś fajną maskę, ale żeby ją założyć, te premium jest wymagane. Także widzicie, że to w sumie to nie jest żadne pay to win, ale jeżeli ktoś chce jakoś spoko wyglądać, wyróżniać się na tle innych, to faktycznie premka jest potrzebna oraz tutaj punkty kakele, ta wartość waluta premium, tak, zamawiając ją możecie właśnie wydać na przykład na te takie super wyglądy. Tutaj ogólnie sprawdzacie sobie status postaci, poziom, ilość zdobytego doświadczenia, wasze właściwości ekwipunku, gotówka, monety właśnie kakele, punkty reputacji, status P V P. W tym miejscu, gdy idziecie właśnie na jakiś exp, na jakiegoś hunta, możecie sobie sprawdzić właśnie, ile zdobyliście tego golda, ile zdobyliście punktów doświadczenia. Tutaj macie wszystkie zadanka, wszystkie zlecenia, jak, jakie tutaj możecie wziąć. Oczywiście najpierw trzeba podejść do odpowiedniego N P C-ka i je pobrać. I to przyjrzyjcie się, jest bardzo zrobione, po-, ponieważ mm, macie jakby powiedzmy ikonkę danego potworka, klikacie sobie mapkę, mm, szukacie go, tam był troll, cyk. I wiecie, gdzie po prostu ruszyć, aby zacząć polowanie. Codzienne logowanie, logując codziennie otrzymujesz coraz lepszy prezent. W tym miejscu wiadomo, tu jeżeli macie znajomych, możecie sobie wysłać zaproszenie, gracze online, osiągnięcia. Także naprawdę spędziłem tu już parę tych godzin. Zrobiłem dopiero sto siedemnaście tych zadań i no jeszcze naprawdę wiele, wiele przede mną. Zrzuty ekranu, które będą automatycznie wykonywane podczas levelowania, no bądź jak tam osobno też wykonacie ten zrzut, no to w tym miejscu one będą dostępne. Zaklęcia to jest bardzo ważna zakładka, ponieważ wszystkie wykupione zaklęcia znajdują się w tym miejscu, także ogólnie to, co macie tutaj, nie musi się zawsze znajdować na ekranie, zwłaszcza na telefonie. Możecie wybrać tylko te, które są potrzebne. Klikacie klawisz skrótu, to się Wam pojawia. Możecie później sobie to ustawiać wedle mm, życzenia. W tym miejscu pupile. Na początku jest kapibara, troszkę później jest ten żółw i one na naprawdę fajnie funkcjonują. Pomagają blokować, pomagają bić. To jest duża podpora, zwłaszcza jeżeli gracie bez znajomych. Zakładka na ignorowanych ludzi. Tutaj możecie zgłaszać jakieś błędy, przewinienia. Bestiariusz. Też super zakładka, ponieważ bijąc, na, nabijając sobie powiedzmy przeciwników, otrzymujecie bonus do doświadczenia, zmniejszone obrażenia, ale również, co jest bardzo ważne, macie podgląd, jakie przedmioty z nich wypadają. A dlaczego ważne? Ponieważ gdy weźmiesz jakieś zlecenie, będziesz musiał przynieść na przykład dziesięć rodzajów drewna. Wertując ten bestiariusz sprawdzi sobie, z jakiego przeciwnika te drewno pozyskasz. Wydarzenia, również tutaj ono się pojawiło. Są tak jakby mini eventy, w których można zyskać golda oraz punkty doświadczenia. Za golda można kupić jakieś takie specjalne flaszki wzmacniające waszą postać na daną ilość minut. Jeżeli chodzi o ekwipunek, tu taka mała porada na start, zbierając przedmioty, znaczy bijąc potworki, zdobywacie przedmioty, one lądują w tym miejscu. Jeżeli traficie coś cennego, przekładacie je na prawo, a to dlatego, ponieważ gdy zginiecie, wszystko to, co się znajduje, no to wam wypada. Ale jeżeli zginiecie, spokojnie możecie wrócić w dane miejsce, wytłuc te potwory i zebrać wszystko z ziemi, także nic do stracenia. Ja mówię, jeżeli coś macie ważnego, miksturki jakieś lepsze, części ekwipunku, którego nie chcecie stracić, ładujecie to po prawej stronie. Wraz z osiągnięciem wyższych poziomów odblokowujecie kolejne miejsca. Tu jeszcze też kolejna mała podpowiedź. Budując ekwipunek, starajcie się tak, aby każda część miała jakby tą samą właściwość. Tu widzicie, że mam wszystkie jakby części setu z energią światła. Jest tu jeszcze energia natura oraz chyba śmierć, o ile się nie mylę, której tu nie widać. I po prostu i macie więcej przedmiotów ekwipunku tego samego rodzaju. One się ze sobą jakoś nie mieszają, tak, tymi żywiołami, no to posiadacie jakiś tam bonus, który zwiększy tam powiedzmy zadawane obrażenia przez waszą postać. I na początek to by było chyba na tyle. Naprawdę z ręką na sercu polecam wam tą gierkę. Nikt nie zmusi mnie do tego, żeby spróbować zacząć. Naprawdę bardzo, bardzo miło się zaskoczyłem, grając w to na telefonie. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie śmiało pisać w komentarzach. Zachęcam do polubienia, zostawienia subskrypcji i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, cześć.